Jeśli prowadzisz małą firmę, to wiesz jedno. Dobra oferta to niestety za mało. Twoi klienci muszą najpierw Cię znaleźć, zrozumieć wartość Twojej usługi i zaufać na tyle, żeby zrobić ten pierwszy, zdecydowany krok. W tym odcinku pokażę Ci 5 sprawdzonych strategii marketingowych, które pomagają zwiększyć świadomość, budować markę opartą na zaufaniu i skutecznie promować mały biznes, nawet bez dużego budżetu czy skomplikowanej struktury. To podejście, które testujemy i wdrażamy codziennie w mojej agencji adMate i które możesz dopasować do swojego biznesu od razu po obejrzeniu tego materiału. Nazywam się Beata Wierzchowska. Jestem marketerką i przedsiębiorczynią. Mówią na mnie dobra wróżka od płatnych kampanii. Na co dzień pomagam biznesom rozgościć się w online'ach. Jestem założycielką agencji digitalowej adMate, gdzie łączymy praktyczną wiedzę o kampaniach marketingowych z zamiłowaniem do estetyki. Stworzyłam także Akademię Adsów, przestrzeń dla przedsiębiorców, w której uczę prowadzenia skutecznych kampanii na potrzeby marek osobistych i małych biznesów. Pierwszym krokiem do efektywnej strategii reklamowej dla małego biznesu jest to, żeby zadbać o swoją obecność online, zwłaszcza o stronę internetową. Zanim klient podejmie decyzję o współpracy z Tobą, z Twoją marką, najczęściej robi coś bardzo prostego. Co? Wpisuje nazwę Twojej firmy w Google. I to, co tam zobaczy jako pierwsze, często tak naprawdę decyduje o tym, czy zrobi krok dalej. Dlatego Twoja strona internetowa, nawet jeśli jest prosta, powinna jasno komunikować, czym się zajmujesz, co oferujesz i jak się z Tobą skontaktować. Co więcej, ważne jest to, żeby wszystko działało dobrze, sprawnie na telefonie, ładowało się szybko i też, żeby nie wymagało od klienta zgadywania, gdzie kliknąć, żeby więcej dowiedzieć się o Twojej ofercie, o Twoich usługach, o Twoich produktach. Pamiętaj też, że nie musisz mieć bardzo rozbudowanej strony, jakiegoś rozbudowanego serwisu, ale musisz mieć stronę, która pracuje dla Ciebie, a nie przeciwko Tobie. Czyli musi być bardzo właśnie przyjazna dla Twojego potencjalnego klienta i tak samo sytuacja wygląda, jeśli chodzi o media społecznościowe. Jeżeli w mediach społecznościowych masz stronę swojej firmy, masz konto swojej firmy, na przykład na Instagramie, to zadbaj o relacje wyróżnione, o biogram, czyli to, co jest pod Twoją nazwą, o informacje, gdzie ktoś może kupić Twoje produkty, Twoje usługi i o to, co oferujesz. Żeby nie musiał się zastanawiać, w czym Twoja firma się specjalizuje i łatwo znalazł drogę do Twoich produktów lub Twoich usług. Krok numer 2. Zbieraj i wykorzystuj opinie klientów. Każdy z nas, dokładnie każdy z nas przed zakupem lub podjęciem decyzji zakupowej lubi sprawdzić, czy inni byli zadowoleni z takich produktów lub z takich usług tej firmy.
Jest to bardzo naturalne i dokładnie tak samo robią Twoi klienci. Dlatego zadbaj o to, żeby opinie na temat Twojej firmy były nie tylko zbierane, ale też widoczne w Twoich źródłach, na Twojej stronie internetowej, w Twoich social mediach. Proś także o te opinie aktywnie. Nie tylko po zakończonej współpracy, ale także w trakcie, po dostarczeniu produktu, konsultacji. Pamiętaj, żeby wykorzystywać opinie Twoich klientów w mediach społecznościowych, na stronie, w materiałach promocyjnych, a także w reklamach, bo społeczny dowód słuszności jest tutaj bardzo dobrą dźwignią, jeśli chodzi o sprzedaż. A jeśli działasz lokalnie, dodanie imienia lub dzielnicy typu na przykład Ania z Ursynowa, Kasia z Białołęki potrafi naprawdę zdziałać cuda, bo zwiększa wiarygodność takiej opinii i pozwala się z nią utożsamiać Twoim przyszłym klientom, zwłaszcza właśnie w tych biznesach lokalnych. Pamiętaj, że opinia jest to Twoja waluta zaufania i jedno w sumie z najtańszych, a zarazem najskuteczniejszych narzędzi marketingowych. Krok numer 3 do efektywnego marketingu w małej firmie to budowanie partnerstwa, zarówno tego lokalnego, jak i online'owego. Wiele firm działa w takim przekonaniu, że wszystko trzeba robić samodzielnie i każdy z nas myślę, że od tego zaczynał, że jesteśmy trochę taką Zosią Samosią w swoim biznesie, chcemy wszystko sami, wszystkiego samemu się nauczyć i wszystko samodzielnie zrobić. Ale prawda jest taka, że we współpracy drzemie ogromna siła i potencjał. Dlatego może dobrym pomysłem będzie poszukanie marek, które mają podobną grupę docelową, ale nie są dokładnie Twoją konkurencją. Może być to na przykład taka synergia kawiarni, która współpracuje z kwiaciarnią, fizjoterapeutka, która współpracuje z trenerką personalną, czyli jakby crossing tych różnych usług, produktów, wzajemne wspieranie się na przykład też na live'ach na Instagramie sprawia, że Twoja marka może rosnąć szybciej, nawet przy niewielkim budżecie. Możecie robić wspólne akcje, polecać się nawzajem, tworzyć różne lead magnety albo nawet też organizować wydarzenia, właśnie live'y, różne eventy. Takie działania nie tylko rozszerzają zasięgi, ale także automatycznie budują zaufanie, bo rekomendacja od marki, którą klient już zna, działa tak naprawdę jak pozytywna opinia wiernego klienta, klienta ewangelisty i pomaga Ci też docierać do bardzo podobnych osób. Także jeżeli społeczność marki, z którą współpracujesz, jest bliska Twojej społeczności, Twojemu idealnemu klientowi, to będzie doskonały pomysł, żeby spróbować takiej współpracy. Krok numer 4. Prowadź spójną komunikację w social mediach i mailingu, na stronie, ogólnie w online'ach.
Pamiętaj, że nie musisz być wszędzie, ale już tam, gdzie jesteś, gdzie zdecydowałeś się być lub zdecydowałaś się być, warto być konsekwentnym, autentycznym i spójnym. Nie musisz próbować nadążać za wszystkimi, za tymi trendami, których jest tak naprawdę bardzo wiele i bardzo szybko się zmieniają, a warto tutaj skupić się na Twoich wartościach, wartościach Twojej marki, które są ważne dla Ciebie i dla Twoich klientów. Dlatego dobrym pomysłem będzie dzielenie się wiedzą, pokazywanie kulisów Twojej pracy, odpowiadanie na pytania, edukowanie i koniecznie budowanie własnej listy mailingowej. Dlaczego to ważne? Ja lubię mówić, że jeśli masz nawet duże konto na Instagramie, w social mediach, to Instagram to jest takie trochę wynajmowane mieszkanko. I tak naprawdę nigdy nie masz pewności, czy to Twoje mieszkanko jeszcze jutro będzie dostępne dla Ciebie i dla Twoich potencjalnych klientów. Dlatego newsletter jest to Twoje własne medium, niezależne od algorytmów, od zmian trendów itd., itd. Idealne miejsce na to, by pogłębiać tę relację z Twoim klientem i prowadzić go przez proces zakupowy. Obserwuję to zarówno w swojej marce, jak i w markach moich klientów, że jednak nadal newsletter jest to narzędzie, źródło, które sprzedaje najlepiej, zwłaszcza te produkty premium, produkty z wyższej półki cenowej, ale nie tylko. Jest to dotychczas najlepsze narzędzie sprzedażowe. I na koniec coś, co nadal bywa niedoceniane, a ma ogromny wpływ na decyzje zakupowe. Czyli krok piąty, pokaż, kto stoi za marką, bo ludzie kupują od ludzi. Ludzie bardzo chcą wiedzieć, kto stoi po drugiej stronie. Kim jesteś, dlaczego robisz to, co robisz, jaka jest Twoja historia, jakie wartości reprezentujesz. Lubią różne sneak peeki, na przykład z Twojego życia osobistego, co nie jest oczywiście żadnym must have w każdej marce, bo jeżeli nie chcesz się tym dzielić, no to oczywiście to też jest ok, ale nie bój się pokazać swojej twarzy, swojego zespołu, swojego dnia pracy, tego, jak pracujecie, jak to wygląda tak behind the scenes. Pokaż emocje, pokaż atmosferę, pokaż zaangażowanie, jeśli to możliwe. I pamiętaj, że wszystko praktycznie w tych czasach jest do kupienia online, ale to właśnie ludzka historia często decyduje o tym, że klient wybierze Ciebie, a nie kogoś innego. Bo właśnie Twoje wartości, Twój charakter, to, co Ty gdzieś tam pokazujesz właśnie w mediach społecznościowych, czym się dzielisz, sprawi, że to będzie rezonowało z jego wartościami i zdecyduje, że to właśnie z Tobą, z Twoją marką chce dalej współpracować lub z Twoich produktów bądź usług korzystać. Jak widzisz, skuteczny marketing w małym biznesie nie musi wymagać milionowych budżetów ani 5 specjalistów na pokładzie, ogromnego teamu marketingu i właśnie jakiejś bardzo skomplikowanej strategii, ale wymaga on świadomości, konsekwencji i często odwagi, by działać trochę inaczej niż wszyscy, ale nadal spójnie ze swoimi wartościami. Daj znać w komentarzu, która z tych strategii działa już u Ciebie albo którą planujesz wdrożyć jako pierwszą.
A jeśli chcesz więcej sprawdzonych wskazówek, jeśli chodzi o marketing i meta-adsy, które pomogą Ci rozwijać mały biznes bez przepalania budżetu, koniecznie zasubskrybuj ten kanał i śledź nowe odcinki, które pojawiają się tutaj w czwartki. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.